Siemanko widzowie! Dzisiaj nagrywamy, jak zdobywam 13 tysięcy pucharków. Co się pozmieniało przez te całe wakacje? No, mam Lolę, z dzisiejszych megaboxów trafiłem. No, jeszcze mam Ruffsa, pieseczka.
A ja mam nowego zadymiarza Berriego.
Właśnie, ma Berriego.
Ja.
No tak.
Ten Brock w lobby. To ja.
Prawda.
Ten tańczący.
Melody.
Dobra, zrób gotowy.
Zbieram na Sandy. Zapraszam do klubu Dziwny Klub.
No.
Co jeszcze?
Chodźcie, my nikogo nie wywalamy, tylko jak nie robicie mega piga.
Co jeszcze? Prawda. No i co jeszcze mam wam tu pokazać? No, wbiłem Silvera 2. No mam ikonę od SpongeBoba, mój ulubiony main dog Carl. No i co? Możemy chyba zaczynać grać, prawda?
Tak, zaczynamy, zaczynamy.
Zaczynamy.
Dobra, ale jakby coś grałem w napad.
No, a Lola ma... Ja mam taktykę taką Loli na napad.
Dobra, znam, że dajesz ulta i sobie strzelasz.
Tak, właśnie nabiję chyba na tym squeaku ulta. No i idę.
Na Loli, nie Squeaku.
No ale że ja go będę bić.
A, dobra, ja idę tu na chłopaków, bo oni mi tu... Tiger jakiś!
Tiger!
Tiger, tiger, tiger. Oj. Dobra, ja tu tego chłopa tak będę go bejtował.
W ogóle mam powiedzieć, co jest dzisiaj najlepsze widzom?
No, możesz.
Że się dzisiaj spotykamy i to na nocowanie. Ja pierwszy raz jadę na nocowanie. I to jeszcze nie do Jabłonowa normalnie. Mam to.
Tylko do Konojec.
Prawda.
Ej, bo mi zlagowało grę.
I niech Maja Sikorska nie pisze, żebym jej wysłał zdjęcia. Proszę. Proszę. Proszę, bo ostatnio bardzo mnie wkurzyłaś.
No, nie tylko cię.
I jak to słuchasz, to przemyśl.
Przemyśl.
Przemyśl! Co?
Ej, bo my przegrywamy.
Ej, co jest? Ja nie mogę strzelić w te... A. Ej, dobra, mamy więcej procent.
Dawaj, bejtuj ich.
Ty dawaj! Dawaj 1%! Yeah!
Jakby nie ty, to by przegrali.
Prawda. I moje ego jeszcze.
No. By mieli przegraną.
No. 13 pucharków, wow!
Widzowie, jak się pytacie, skąd mamy te ikony ze SpongeBoba, to wejdźcie najpierw na Brawl Talka, wtedy na komentarze i tam macie link.
No, pierwszy link. I nie wiem dla...
Tak, i tam jest wtedy.
A, jeszcze zapomniałem, co powiedzieć widzom. Biłem 14 rangę na Karlu, mam hiper do Piper, no i mam OG skina.
A zapomniałem ci przypomnieć, Leon. Dziś sobie wylosowałem Hyper do wiesz kogo?
Do kogo?
Do Emz.
Ej, to ty masz już dwa hyper, ale jeszcze nie możesz ich użyć. Bo masz jedno do Franka, a drugie do Emz.
I jeszcze do tego, do Kolcika mam.
Uuu.
A wiesz co?
No.
Ja chyba sobie wymaksuję kiedyś Franka.
No. Dobra, gramy dalej.
No.
Gramy dalej.
Dobra. Tylko sprawdzamy zadymiarza.
Ej, w ogóle nie zrobiłeś twojego przywitania.
No przywitanie to na moich odcinkach.
A no tak, na swoich odcinkach się swoje przywitania daje.
No.
Ej, w ogóle na początku się mało odzywałeś.
Ale ja ci... Ale patrz, ile... Mi wywaliło.
O nie.
Ej, ty, co?
A miało ci nie wywalać.
No ale ja nie wiem, ale mi wywaliło do dzwonienia.
Jak?
Normalnie. Dobra. Tego nie było.
No niestety nie udało mi się zrobić klipu.
Ej, w ogóle napiszę widzowie, jak chcecie, to my was z miłą chęcią dodamy. Pokaż Leon ich swój kod QR.
Ja teraz jestem w rundzie przecież.
Po rundzie tej.
Dobra, mamy bardzo mało procent, widzisz?
Już nie.
Mam nowy spray, taki i jeszcze ten z maską. Ej, tutaj jest...
Dlaczego niewidzialny był?
Ej, co jest? Nie widział.
Znowu są niewidzialne spraye, no.
No Jezus, ej, z tym nokautem jest coś dziwnego. Niewidzialny spray.
To nie jest knockout, tylko napad.
A no tak!
Nie, no ta Colette musiała wszystko niszczyć.
Ajajaj. Brock też mówi ajajaj.
A Lola. Ola Charlie!
Dobra, Leon, pokaż im swój kod QR.
No. No dobra. Nazwa dziwny klub, a jak to pokazać?
Po prostu wejdź tam, gdzie dodajesz innych graczy i pokaż im swój kod QR.
No ja mam taki kod QR. Macie teraz chwilę, żeby sobie zeskanować. Zróbcie sobie screena może, albo nie wiem, odpalcie na telefonie mamy lub coś.
Najlepiej zróbcie screena i potem sobie zachowajcie.
Prawda. Już to zrobiliście? Jak nie, to mogli się zatrzymać.
Dobra, już możecie.
Już. Ej, w tym samym momencie kliknęliśmy.
No, racja. Dobra, teraz Leon jest taka taktyka, że ja idę na Penny.
No, a ja nie wiem, bo nie patrzyłem.
Dlaczego to jest niewidzialne?
Ej, jak coś, to chciałem wam powiedzieć, że ja wam nie kłamię. No dobra, z dwoma postami na początku wam kłamałem. No ale to nic, to nic, to nic.
Ale z kim im kłamałaś?
No, że Brawl Stars hardcore.
Jaki Brawl Stars hardcore?
No normalnie.
Dobra, niszczymy im. Aj.
No!
Ej, ty podwójnie bijesz.
No bo mam.
Bo sobie ulta pod nogi.
Skąd wiesz?
Ja też mam taką taktykę. Też kiedyś miałem Lolę.
Kiedyś.
Kiedyś, koreczek kiedyś.
Nie wiem w ogóle, dlaczego ktoś powiedział, że Penny jest skillowa, a tymczasem jej działko. Co to znaczy być skillowym?
Ej, działko w ogóle nie działa. Jessie nawet jest lepsza. W ogóle powiedzcie widzowie, że czy są ładne te nowe stroje od SpongeBoba.
No, no. Najlepsze, że one są fioletowe, a tak jak widzicie po moim profilowym, ja kocham ten kolor.
Nie, wy nie wiecie, <laughs> ale kiedyś będziemy robić ja z Leonem testy, czy się bardzo znamy.
Co?
I to właśnie dziś to będzie.
Co?
No, weź sobie maskę jakby coś.
Mapkę? Jaką mapkę?
Maskę!
A, maskę, dobra. Ja niedługo to już będę się pakować. Bo ja już wczoraj o 13 chciałem się pakować.
Ej, ej, normal. A, Jessie mnie zabił.
Piu!
A i będzie miał ładny strój.
Ty, ja chciałem zablokować strzał Jessie, żeby nie
No, chyba ja lubię.
Nie było klipu.
Iś, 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 iś.
Dobra, dajemy radę, dajemy, dajemy, dajemy. Tylko 12 sekund, 11, 10. Ej, typowy ja odliczający do Brawl Talka. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Widzowie, napiszcie, czy oglądaliście Brawl Talka teraz.
No.
Oglądajcie i zeskanujcie ten kod w tych. Ja 9 graczy zabiłem!
A ja 0!
Oj! <laughs> Oj, chyba sobie za dużo. Oj, za dużo trochę.
Dobra, mam star dropika. Napiszcie w ogóle, który...
Ja mam dwa star dropy w shopie do otworzenia, a to sobie otworzę, jak będzie się kończył karnet.
Napiszcie w ogóle, który macie poziom w karnecie. Czy dopiero zaczynacie? Czy już macie skończony tak jak ja?
I ja.
Co?
Ja też już mam dawno skończony.
Aha, zapomniałem.
Ja już mam 50. level.
Hał, hał.
Nagrody dodatkowe. Trochę przesadzili z tymi PD na koniec.
Dobra, szybko gramy, bo już 10 minut.
Dobra. Ej, ja nie mogę nakliknąć, zatrzymaj.
Jak?
Utracono połączenie.
Aha.
Błąd w połączeniu.
No to mega.
Błąd połączenia. Ej, zaczekaj, bo ja internetu chyba nie...
Czekaj, zrobię klipa. Duje się nam gierka.
Nagrywasz już?
No nagrywam, zrobiłem mały klip.
Dlaczego to się nazywa Supercell? Za chwilę tego Supercella nie będzie na serwerze.
No bo ja go zreportuję. Jak będzie...
A potem...
Co?
Ktoś chyba chce obrażać Supercell.
Prawda. Ej.
Kit tu kampi!
Nie, bo ja kampię.
Kit nam tu kampi, save! Tam
O! Co to za...
Podejdę do niego. O,
Co to był za noob?
nie wiem, chyba jakiś... Jezu, my przegramy tą rundę. Już mamy obietnicę, że przegramy.
Prawda, i to na mały paluszek.
No ma... Tylko tu... Ej, załatw tego Supercella, a ja idę tam.
To jest Chuck, a nie super upeł.
Ale tak się nazywa!
No wiem. No 14!
Nie, zrobił tą lepszą taktykę.
Nie, no dlaczego akurat gra najlepszym zadymiaczem na ten tryb? I brawo, darmowa przegrana. O!
Co?
Dawaj no, leć! Leć!
Nie!
Szkoda, że ja nie mam Loli.
Prawda. Ale i tak nie można grać tymi samymi.
No racja.
Zrobić.
Dobra, dawaj jeszcze raz, tylko teraz. Dlaczego ja Rico mam? A jo, już nie mam na niej misji.
Hops!
A na Rico mam misję!
A no to dobrze.
No bo ja sobie robię misję, żeby mieć 10, tam kilkanaście star dropów pod koniec karnetu do otworzenia.
Prawda.
Ty też sobie tak robisz?
Ja chciałem, ale mi się nie udało.
No, to trzeba naprawdę dużo robić strat misji, żeby w ogóle chociaż jeden mieć star drop.
No, a ile strat pucharków?
Ej, to czekaj, bo ja muszę tu ich tak ogarnąć. O, i tak. Puu!
Uuu, zabity. Teraz Taboni.
Dobra, ty farmię ulta.
Biorę ego. I
Leon, Leon, uważaj.
nawalam podwójnie.
I lecimy po tego, po Sprouta.
O nie, zabił mi ego, jest źle, ale jest dobrze jednak.
A kurwa. Jest dobrze właśnie, a nie źle, Leon.
Ty, no ma już mega mały procent, wow, ale fajnie.
Tam prawie oni nie zniszczyli.
Ty widziałeś, ty widzisz, ile ja mam HP?
Ej, sobie ochronił Sprout.
Chodź tutaj! Nie no, ten Hank mnie pobił.
Mnie też. A wiesz, jak on się nazywa? Chyba... Nie, Lolo.
Lolow?
Dlaczego to nie działają? Dlaczego to nie działają spraye?
Tak niestety jest na...
Supercell, oj, ale Sigma z Doja.
Ej no.
On sobie robi hot doga! I to się nazywa być nieśmiertelnym.
Yeah! I bycie Sigmą.
Zrobiłem sobie misję, o!
Dobra.
Fajnie.
89, 12 980 pucharków. Teraz dawaj na tym. Please.
Na długo chyba też. Nie, to czekaj. Chcę sobie zrobić misję Nie, już nie ma misji na trybach.
Ej, ja też. A nie mam jednak, ale to nic.
Ja tylko teraz mamy na tych, na zadymiarzach.
Dobra, dawaj szybko. Bo już to trwa 15 minut.
A to już musisz kończyć, żeby się to zapisało.
Zapiszę się, zapiszę.
E.
Tak.
To ty masz awans?
No tak.
No tak. Ja tylko...
Ja to maksymalnie mam 21 minut.
Aha.
Na pewno się wyrobimy.
Dobra, dawaj, dawaj szybko. Jak tam?
No git, git. Uciekam.
Ja mówię do mojej cioci. Leon, masz pozdrowienie od cioci.
Dziękuję bardzo. Wzajemnie.
Dałam na tego dołka!
Dlaczego?
I tak się wygrywa, Leon.
Ta parówka chyba mnie zabiła, albo ten koteł.
Nie, kołteł nie. To parówka.
Koteł jest silny.
Silny, ale nie tak by ciebie zabił.
Ej, a wiesz co? Patrz, kto wygra... Ej, kto wygra największy pojedynek? Rafs, Kit czy nowy zadymiarz Moe, ta mysz?
Moe.
Co? A no tak, bo on jest przemocarny. A wszyscy zadymiarze na początek.
Wszedł ultem sobie przechodzi pod ziemią.
No i normalnie pod ścianami.
No.
To powinien...
To trochę jak Meg jest, bo ma dwa życia, jak Meg.
To nie bo... No, jest taki mały, a później taki duży.
No.
I to jest właśnie bardzo mocne.
Dlatego ten zadymiarz będzie w nowej aktualizacji. A wiesz, kto zrobił ten pomysł? Taki youtuber.
Jak?
Bo może sobie wysyłać na tym, na linku Brawla że oferty, które mogą być w nowych tych aktualizacjach i na przykład taki chłop zrobił Moe.
To jest mój spray, ten... Fajnie, mogło to być mouse.
No chciał zrobić mouse, ale wiesz, to nie polski, ani angielski.
A jaki?
No, jaki niby, no polski na pewno nie, angielski. Dałem ci dwa cuby. A wygraliśmy automatycznie.
9 puszek.
Ja też dostałem 9 pusiek.
Dobra. Jeszcze 11 puszek i mam ten cel pucharków. Szybko!
Dobra.
Mam już 18 minut. Mój najdłuższy film.
Jak to?
Normalnie.
To jest kolejny film w serii Zdobyłem, wbiłem i zobaczyłem. Jak mnie słabo słychać, to powiedzcie.
Ja cię dobrze słyszę.
Ale na odcinku!
A mnie?
Bardzo dobrze.
Oj. <laughs> Leć po cuby.
Ja chcę Gejla!
Potem się zakończę. Widzowie, trzeba brać cuby, bo się skończy jak Leon.
Prawda.
No widzicie jak. W lobby.
Prawda.
Trzymaj chociaż jednego cuba.
Nie.
Lecimy po tamte.
To już zniszczyła ta chmura! Idę do chmury.
Pa, jak to się robi.
Ej, jakbyś miał Charlie, to byśmy zrobili ten trik.
O!
Ej, chciałbyś mieć Miko? Bo ja tak.
Chciałbym mieć i nawet Charlie. Ej!
No.
Ej, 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 ej. Ej, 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 ej! Wait, Saunders.
Ej, to już trwa prawie 20 minut.
No to bardzo dobrze.
No.
Dobra, let's go, let's go, Gary.
Ej, kto nas ogląda?
O nie, o nie, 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 nie.
Kto mnie ogląda?
Kto nas ogląda?
Kto to jest?
Ej, ja nie wiem, jak ja to przeżyłem. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj.
Kto nas ogląda?
Może Ala.
A może?
Ona cały czas gra w PS-a.
2 godziny temu BSBS.
Ej, ja nie wiem, ale już mam 10 cubów.
English. English or Spanish.
Widzisz, jak jestem dobry, a mówię, że jestem no skillem.
Ale ja nie lubię grać Rico.
A ja bardzo lubię. Ja kiedyś, jak byłem mały, to był. O, znowu nas ogląda.
A nie oglądał?
Dobra, Otis zabity? Tak, pomogę.
No dobra.
No.
Ile pucharków zdobędę? Tylko 9! A nie mam jeszcze win streaka. Nie patrzę. Jeszcze jeden pucharek!
Dobra.
Dobra, zrobię teraz klip i widzimy się, jak będę miał 13 koła. Mam 13 koła!
Na razie.
Zgadnijcie, jaka będzie nagroda. 100 kredytów.
Na razie, na razie, na razie.
Pa, pa.